Wirtualne studio fryzjerskie Ruda i Andżela zaprasza. Jeśli jesteś znudzona, znudzony swoim wyglądem, to proponujemy zmianę looku. Za pomocą programu Happy Hair wirtualny stylista odmienisz swój style. Wystarczy, że przyślesz nam zdjęcie swojej twarzy z włosami na numer telefonu sześćset zero zero pięć siedem osiem dwa albo e-mail S D S przystanek Betlejem małpa gmail kropka com. P S. Wirtualne studio fryzjerskie Ruda i Andżela nie ponoszą odpowiedzialności za szkody psychiczne związane ze zmianą fryzury. Cześć moi drodzy w nowym roku, tutaj e, studio fryzjerskie e, Ruda i Andżela, z tej strony Andżela. E, od Rudej otrzymałam następnych klientów e, i zaczynamy, słuchajcie, od razu. E, Ruda naraiła następną klientkę, to będzie no słynna, prawda, na cały Kraków, na całą Nową Hutę i szczególnie osiedle kombatantów. Grażyna, Grażyna Pasek, proszę Państwa, no dziewczyna po prostu o wielu osobowościach, kobiety są gorące, mężczyźni są zimne, uwielbiam tą kobietę, tak, ponieważ jej po, po prostu poglądy na, na miłość, na, prawda, kobiecość, na to, co można robić, a czego nie można, że nie można się umawiać z dwoma chłopakami, albo że jak się ma żonę, to nie można rozmawiać z inną kobietą. Takie pomysły, takie po prostu poglądy mam bardzo fajne. Po prostu Grażyna jest chodzącą moralnością. I tutaj na początek pierwsza fryzurka, no to właśnie taka chodząca moralność, nie? Taka grzeczna, tutaj lekki bobik, taki bobik przycięty troszkę, grzywka na jedną stronę, troszkę nierówno, wzięłam to tak nożyczkami po prostu e, do góry i tak po prostu ciachnęłam. No musiałaby trochę zapuścić włosy, tak? Bo teraz nosi takie bardziej troszkę, troszkę bardziej krótsze. Proponujemy zmianę koloru z rudą, no taki leciutki, taki, e, taki słomkowaty, no troszkę ciemniejszy, troszkę może jak taka herbata albo kawa z mlekiem, tak. E, bardzo lubi zresztą, no lekko podmalowane oczy, takie troszkę, no, e, takie troszkę mgliste, powiedziałbym. Proponujemy zmianę też, no, mm, soczewki kontaktowe, może jakieś takie bardziej, bardziej ciemnawe, może nawet zielonkawe. No i szminka Grażyna, oprócz po prostu w szafce swojej, oprócz tamtych mnóstwa, prawda, środków higienicznych, których masz pełno, to polecamy po prostu, żebyś tam miała po prostu szminkę i tą szminką się po prostu szminkowała, nie pożyczała jej Halinie, tylko po prostu sama się szminkowała. A druga fryzura, którą proponujemy dla, e, dla Grażyny, to jest po prostu fryzura stylizowana na Kelly Osbourne. Tak, Kelly Osbourne, Kelly Osbourne, czyli córkę Ozzy'ego Osbourne'a i Sharon Osbourne, po prostu słynna, prawda, mm, słynna no, też modelka, prawda, e, piosenkarka, e, aktorka, projektantka mody. E, tutaj proponujemy Ci zdecydowanie fryzurkę, no już zdecydowanie dłuższą, ekstrawagancja, taki kok na głowie, no to by trzeba było być może, po prostu musiałaby pomóc nam fryzjerka tutaj Ania z Betlejem, bo tego koka, no nie wiem, coś tam trzeba by było wsadzić, pewnie jakieś rusztowanie, żeby to stało, po prostu wszystko się trzymało, ale proponujemy linię właśnie wycienowaną na jedną stronę, tak. Tutaj no już zdecydowanie oczy niebieskie, musiałabyś założyć kontakty, żeby być taką, no taką naprawdę w świecie mody, tak, w świecie show biznesu, to na jakieś wyjście właśnie do, do, do jakiegoś radia, do telewizji, na, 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 na taką ściankę, gdzie robią zdjęcia. No tutaj bardzo, bardzo wskazana jest właśnie taka ekstrawagancja trochę. Mam nadzieję, że Ci się, Grażyna, podoba. Kolejna, kolejne zdjęcie, które otrzymaliśmy od Grażyny, to po prostu zdjęcie od Agi. To po lewej stronie przed. Po prostu Aga mi przysłała nam, przysłała Rudej i Andżeli takie zdjęcie. I wydaje mi się, że no, e, Grażyna, że ty chodzisz tak do ośrodka. No, e, taka po prostu fajna tutaj stylizacja. Oczywiście sweterek musi być cały czas błękitny, ale no już szminka po prostu odważna, czarna, kolczyk w nosie, no po prostu e, nowoczesna dziewczyna, więc proponujemy ci tutaj z Rudą i z Andżelą e, odważną fryzurę do tego. Zapuść, dziewczyno, te włosy. Weź troszkę po prostu, zrobimy ci, wydegażujemy ci, ścieniujemy mocno, na oczko ci spuścimy jedną stronę, to będziesz miała taka bardziej po prostu kobieta kot trochę. No i wtedy ten kolczyk po prostu, ten mocny makijaż i szminka będzie fajnie ze sobą współgrało. Ta pierwsza wersja niech będzie taka bardziej rozjaśniona, czyli takie, taki kasztan po prostu troszkę, troszkę taki jeszcze niedojrzały.
No a ty już jesteś dojrzała, nie? No prawda? Ale ten kasztan na twojej głowie byłby jeszcze niedojrzały. Więc naprawdę zaskoczone jesteśmy po prostu, że ty tak chodzisz do ośrodka z kolczykiem w nosie i z, z czarną szminką, ale jesteśmy za. Po prostu Grażyna, proponujemy ci nową fryzurę, do tego ciekawe, co, co ty na to. No i ostatnia propozycja dla ciebie, Grażyna. No wymyśliliśmy z Rudą, że jednak ciemne włosy to jest to, tak? Będą trochę dłuższe i znowu do tego twojego kolczyka. Nie wiem, czy ci Piotrek Podgórski, no pozwala, super, pozwala, bo jest tolerancyjny dyrektor, okej, możesz mieć w nosie kolczyka. To tutaj proponujemy ci już, żebyś poszła na emo w ogóle. I no, czarne włosy, e, makijaż, no to zostawiamy, tak? I tutaj no, e, czarne włosy z takimi no tutaj e, wydegażowanymi tutaj końcówkami, dobrze. E, no trzeba by było zmienić też ten sweterek, nie? Tu proponuję jakieś koroneczki po prostu, może jakaś czarna suknia, na przykład z koronkami tutaj na górze, żeby odsłaniały ramiona, no to już tak z Rudą musiałabyś do nas, musiałabyśmy, musielibyśmy się spotkać w studiu fryzjerskim, albo mogłybyśmy podjechać do ośrodka i tutaj ci zaproponować, Grażyna. Yy, więc jeśli idziesz w kierunku już powiedzmy emo czy gotyku, no to jak najbardziej jesteśmy za tym. No, no ale trzeba by było coś po prostu jeszcze nad tym popracować. Uważamy, że początek jest fajny. E, Okej, to by było na tyle, Grażyna. Cztery propozycje dla ciebie, dzięki. No i druga, druga nasza klientka z Rudą, no to e, Ruda załatwiła Marlenę, tak? Marlena to jest, e, no, mm, Grażyna twierdzi, że po prostu ma tyle lat samo, co, e, co Marlena, ale nie wiadomo do końca, czy to jest prawdą po prostu, bo nie wiadomo, co Grażyna czasami mówi, co jest prawdą, a co nie jest prawdą. Ale taka, taka przyjaciółka po prostu to jest naprawdę skarb, ona się zajmie, e, pomoże, jest zainteresowana, szczególnie chłopakami, nie wiem, no ale rozgadałam się na temat Grażyny, teraz przejdźmy do Marleny, dobra. Słuchajcie, Marlena, no taka kobieta po prostu z klasą, nie? Z klasą podstawową od jeden do trzy, czy nawet tam więcej, nie wiem, w każdym bądź razie no nauczycielka, ale proszę Państwa, że nauczycielka to co nie może pięknie wyglądać, proszę bardzo, no zgłosiła się do nas, ponieważ no po prostu, nie wiem, uczniowie jej do niej mówili, że nie wiem, niech pani coś ze sobą zrobi, może jakieś dziewczyny coś jej um, coś jej po prostu sugerowały, żeby, nie wiem, żeby pani, nie wiem, na przykład zmieniła fryzurę. No i Marlena się po prostu do nas zgłosiła, powiedziała: dziewczyny, ratujcie, Ruda Andżela, ratujcie mnie, bo po prostu potrzebuję zmiany. Więc Marlenka, cztery propozycje dla ciebie. Propozycja numer jeden na Kate Winslet. Oczywiście tutaj um, taka fryzura, no musiałabyś zmienić kolor włosów, bo Kate Winslet jest blondynką, Ale po prostu gdybyś tylko zdecydowała się na zmianę koloru, zrobiłybyśmy taką wersję, włosy oczywiście musiałyby być dłuższe, ale można by było spiąć je w kucyk i wtedy mogłabyś wyjść na przykład na, na, na statek na przykład z Piotrkiem, mógłby cię na przykład na jakąś żaglówkę, na, na jakiś ten, na Titanica, na przykład Piotrek Podgórski wziąć, twój ukochany, i na przykład ty byś mu zrobiła You're in there's nothing I feel, I believe, byś mu zrobiła, wiesz, Celine Dion, ktoś by wam zaśpiewał na przykład i on po prostu podszedłby do tyłu, a te twoje blond włosy by rozwiewał wiatr i, i naprawdę wtedy by się przydało, na przykład, żebyś do nas wcześniej przyszła, to byśmy ci takie blond włosy zrobili. Jeśli chcesz się po prostu czuć jak, jak kochanka na Titaniku, po prostu kobieta z klasą, nie tylko od jeden do trzy, ale właśnie taką klasą, prawda, że jesteś, prawda, z jakiejś arystokracji, no z rodu Podgórskich na przykład, no to, to po prostu polecam, polecam tą fryzurę, no okularki świetnie pasują. Tutaj lekko szmineczką żeśmy tak pociągnęli, taką arystokratyczną trochę kolor, taki, taki, taki ciemny różyk, ale no myślę, że, że tutaj no też Kate Winslet, um, ciekawe co by powiedziała, ja myślę, że po prostu nawet, nawet sobowtórem mogłabyś zostać. No nieźle polecaliśmy, poleciałyśmy z tą Kate Winslet, musisz nam przyznać, Marlena, nie? E, natomiast, no wiesz, no, e, ja, ja jestem przekonana, Ruda zresztą też tak powiedziała, Kaśka, że po prostu DiCaprio by nie poznał, nie odróżnił was po prostu i, i ciebie by pewnie na tym statku chwycił po prostu i byście razem sobie pofrunęli. Nie wiem, co Podgóras na to, ale no jesteśmy z Kasią przekonani, że to w tej fryzurze byłoby ci dobrze. Ale druga propozycja to jest też świat show biznesu. Proszę, zostańmy jeszcze przy tym. To już propozycja bardziej rudej, tak? E, rudej Kaśki, no oczywiście musisz mieć rude włosy, Marlena. No zobacz, no, może poszłabyś w tym kierunku. E, są długie, z lokami. No troszkę musielibyśmy pokręcić tutaj trochę. Ale no taka Ewa Minge trochę nam wyszła, nie? Taka Ewa Minge, ale taka wersja łagodniejsza, no bo wiadomo, że ty nie jesteś taka po prostu zołzowata jak Ewa Minge, nie? E, że po prostu wszystko krytykujesz, e, więc tutaj e, jesteś taką łagodniejszą wersją Ewy Minge. Tutaj bardzo fajnie się wpasowała paszeczka twoja, nie? Znowu, znowu tutaj lekko, mm, lekko tylko żeśmy troszkę e, dali szmineczkę, jakiś taki odcień połyskliwy, leciutki błyszczyk, no z oczami ci nic nie będziemy robić, chociaż no tam może w następnych, może w następnych propozycjach coś tam, jakiś cień. No ciekawe, tutaj, tutaj też taki, taki po prostu, ja czuję życie tak z tego, z tego, z tego, z tej przemiany twojej po, nie? Ciekawe, co też na to twoi uczniowie, jakbyś ty tak weszła na na przykład środowisko, albo po prostu wychowanie o społeczeństwie, albo język polski, nie? I tak po prostu rude włosy tak zarzuciła rudymi włosami, lokami i one gdzieś tam tablicę byś od razu zamiotła, no. Myślę, że to też taki praktyczny po prostu ten sposób, te długie włosy.
No kolejna propozycja dla Marleny to tutaj propozycja Kasi Rudej. No włosy musiały być rude, a Kasia po prostu poleciała w warkoczyki. Dla ciebie, Marleno. No yy, bardzo fajnie, myślę, to wyszło po prostu. Taka się z ciebie zrobiła dziewczyna, taka śworna. Taka no wręcz powiedzmy jakąś góralską naturę po prostu Kasia Ruda z ciebie wyciągnęła. Gdzieś tam po prostu te góry może tam zagrały jakieś tam e, hej, hej, doliny, hej, hej, barany, owce i w ogóle, że tak coś byś popasła, nie wiem. W każdym bądź razie wydaje mi się, że pomysł trafiony, dobry pomysł Kasia Ruda miała, warkocz, no tutaj masz z jednej strony, drugi jest po, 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 zawinięty do tyłu, można go sobie dać do przodu, Marlena, jakbyś chciała, no. Wykonanie takich warkoczy po prostu tanie nie jest, no nie wiem, musiałabyś jakoś po prostu, no trochę przyoszczędzić, nie, ale no myślę, że spokojnie na jakąś taką wycieczkę w góry, gdzieś tam sobie idziecie, nie wiem, e, też myślę na spacer z psem, no do szkoły spokojnie na jakieś zajęcia praktyczne Z P T, nie wiem, gniecenie ciasta, może jakieś pierniczki robienie, albo jakieś e, prace właśnie ręczne, nie wiem, haftowanie spokojnie, tutaj właśnie zamiast, e, zamiast sweterka białego mogłabyś jakieś takie kwiatuszki założyć, jakąś podomeczkę, prawda, i e, podomeczkę taką kwiecistą, e, wiesz, jak to z kieszonkami te panie mają po wsiach i po prostu spokojnie mogłabyś uczyć e, uczniów na Z P T, ewentualnie po prostu e, jesteś szefową naszego stowarzyszenia, więc dobrze, dobrze ci to idzie, my tak z Rudą uważamy. To wiesz co, słuchaj, może byś została szefową e, koła gospodyń wiejskich na przykład tam gdzieś po prostu na wsi. Tak, idealna po prostu fryzura, myślę. No i ostatnia propozycja, Marlena, po prostu fryz, no ten może cię troszkę zszokować, ale nie bój się, słuchaj, to jest, to jest po prostu tylko no trochę pracy, natomiast no tutaj proponujemy tak, jest karnawał teraz, możesz sobie po prostu taką fryzurkę u nas zamówić, nie ma sprawy. No troszkę musiałabyś tam zapuścić farba, no to taka w, cie, w kolorze takiego piaseczku, trochę może ciemniejszego, takiego powiedzmy mokrego piaseczku. E, no grzywkę musiałybyśmy zdecydowanie zapuścić. E, słuchaj, no i mm, propozycja jest zdecydowanie na karnawał. Gdzieś do Rio, nie wiem, albo do Zabierzowa, e, może, może gdzieś tam Zakopane Krupówki, no nie wiem, jakiś dancing, nie wiem, z Piotrkiem, prawda? On jako ten Alice Cooper, a ty po prostu taka, no, e, na pewno prawie, e, prawie anielica, po prostu anielica taka karnawałowa. E, po prostu ja myślę, że ta fryzura dodaje ci takich skrzydeł. E, zastanawiam się też, czy po prostu na przykład na jakieś, jakieś do szkoły, na przykład na jakąś religię, nie wiem, albo, albo tak może na jakieś zajęcia typu, typu na przykład e, To tak może, może o jakichś takich in, może, może tak, może o takich jakichś no, innych w ogóle postaciach historycznych, nie? Na przykład na historię, Ludwik piętnasty, na przykład jakieś tam oblubienice, tak, że tam po prostu one są one tam z tym cesa- cesarzem, nie, z Ludwikiem. No ciekawe co Piotrek, no Piotr, cesarz Piotr, no to gdzieś w Rosji, no też mogłoby być w Rosji, tak? Że cesarz Piotr po prostu, a ty jesteś jego taką po prostu e, taką, e, taką metresą, no nie wiem, no, czy taką e, ulubioną, no, no dziewczyną po prostu, a on po prostu sobie wybiera, prawda, nie? Więc taka propozycja jest dla ciebie tutaj ostatnia, szaleństwo zupełne, ale zastanów się naprawdę, bo uważamy, że wydobywa z ciebie taką po prostu jajcarę, taką właśnie ten uśmiech, ona pasuje do twojego uśmiechu, e, do twojej po prostu, do twojego poczucia humoru, e, do twojego luziku. No, no to, no to, no to chyba by było na tyle. Te cztery propozycje dla Grażyny i dla Marleny, które są podobno w jednym wieku, są takim samym, ale nie wiadomo, kto ma rację. W każdym razie, dziewczyny, zrobiłyśmy wam z Rudą e, fryzury na różne okazje. Coś, mam nadzieję, wybierzecie i do ośrodka tam, i do, do pracy. E, naprawdę e, no jest z czego wybrać, tak? Obie jesteście mocnymi osobowościami, więc fryzury też były mocne. No to chyba na tyle dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem z następnymi osobami, które chcą zmienić swoje życie. Bye! Na zakończenie takiego przedstawienia naszego wirtualnego studia fryzjerskiego Ruda i Andżela chcemy jeszcze raz z Kasią Rudą zaprosić Was do przysyłania swoich zdjęć, fotek, twarzy, przede wszystkim z włosami, nie? I wtedy, jeśli chcecie zmienić swój po prostu look, to z Kasią, Domagasią, Rudą ustali, zaproponujemy wam pewne propozycje, wam złożymy i być może się po prostu zgodzicie, opublikujemy to i będziemy dyskutować na temat fryzur. Numer telefonu, na który możecie przysyłać foty: sześćset sześćdziesiąt zero zero pięć siedem osiem dwa. E-mail S D S przystanek Betlejem małpa gmail kropka com. Ruda i Andżela zapraszają. Bye!